Wiedziałam, że coś jest nie tak, gdy tylko w pokoju zapadła cisza. Moja córka właśnie skończyła grać na pianinie, jej małe dłonie wciąż drżały nad klawiszami. Ostatnia nuta ledwie ucichła, gdy zdałam sobie sprawę, czego brakuje. Żadnych oklasków, żadnych uprzejmych skinień głową, tylko cisza. I wtedy to usłyszałam, wystarczająco głośno, by przebić się przez ciszę. Kobieta gdzieś za mną szepnęła, to ta biedna dziewczyna. Ta z samotną matką. Poczułam, jak ściska mi się w piersi. Dzwoniło mi w uszach. Nie mogłam się nawet odwrócić. Po prostu siedziałam tam zamrożona, ściskając krawędź siedzenia, jakby to mogło mnie uchronić przed rozpadnięciem się. Moja córka ma na imię Zeraje. Ma 9 lat i wczoraj wieczorem zagrała z całego serca na corocznym szkolnym pokazie talentów. Napisała własną piosenkę, ćwiczyła ją przez tygodnie, włożyła w nią całą siebie. Widziałam, jak siedzi do późna po odrabianiu prac domowych, ze słuchawkami w uszach, wystukując melodię na maleńkiej klawiaturze, którą kupiliśmy na wyprzedaży garażowej. Wierzyła w tę piosenkę. Ale kiedy zagrała na scenie przed swoimi kolegami z klasy, sędziami i tłumem rodziców, nie klaskali. Nawet kilka rozproszonych oklasków z litości. Nic. Spojrzałem na nią ze swojego miejsca w środkowym rzędzie. Skłoniła się, tak jak ją uczyłem, po czym spojrzała w górę, szukając jakiejś reakcji. Jej oczy spotkały się z moimi i przez chwilę myślałem, że widzę, jak to połyka. Rozczarowanie, zakłopotanie, wstyd. Tak bardzo starałem się nie płakać. A potem, kiedy myślałem, że będę musiał wstać, złapać ją za rękę i wyprowadzić z tej widowni, jakbyśmy uciekali przed pożarem, coś się stało. Wstał mężczyzna. Siedział w samym ostatnim rzędzie, sam, wysoki, starszy, ubrany w cichy szary garnitur. Nie uśmiechał się. Nic nie powiedział. Po prostu zaczął iść przejściem w stronę sceny. Pamiętam, jak pokój się przesunął, jak narastały szepty, jak sędziowie patrzyli na siebie, niepewni, co się dzieje, i pamiętam, że wstrzymywałam oddech, ponieważ coś w sposobie, w jaki się poruszał, sprawiło, że przestałam myśleć o ucieczce. Coś mi mówiło, że to nie koniec historii. To był początek. Nazywam się Maja Reeve. Mam 33 lata i sama wychowuję córkę Zeraję, odkąd miała 2 lata. Mieszkamy w cichym miasteczku w południowej Indianie. W takim miejscu, gdzie wszyscy machają, ale też zwracają uwagę, jakim samochodem jeździsz i czy plecak twojego dziecka jest nowy czy używany. Ludzie uśmiechają się do ciebie w sklepie spożywczym, a potem pytają kogoś innego, dlaczego wciąż jesteś singielką.
Mieszkałam tu przez całe życie i większość dni wtapiam się w tłum. Ale chwile takie jak szkolny talent show przypominają mi, że tak naprawdę tu nie pasuję. Nie tak jak oni. Pracuję na dwóch etatach. W ciągu dnia jestem woźną w lokalnej szkole średniej. Wieczorem siadam w całodobowej restauracji tuż przy autostradzie, obsługując kierowców ciężarówek i nastolatków szukających frytek o 2 w nocy. To nie jest efektowne, ale uczciwe. Płaci rachunki. A co najważniejsze, pozwala mi zająć się Zeraje. Zeraje jest dla mnie wszystkim. Jest cicha, pełna serca. Nie biega z popularnymi dzieciakami ani nie przejmuje się tym, co jest modne. Kocha muzykę, nie popowe piosenki ani to, co leci w radiu. Uwielbia dziwne, pełne duszy melodie, takie, które pochodzą z głębi. Zaczęła pisać małe piosenki, gdy miała 7 lat, po prostu nucąc coś do fletu i mówiąc mi, ta piosenka brzmi jak deszcz. Albo, ta jest taka, jak brzmi, gdy ktoś za tobą tęskni. Kupiłem jej używany keyboard na wyprzedaży garażowej zeszłej wiosny za 60 dolców. Brakowało mu podstawki i miał lepki klawisz B-dur, ale zaświecił się, gdy go włączyła. I dla niej to była magia. Grała ją codziennie po szkole, jej palce unosiły się, jakby odkrywała coś świętego. Grała godzinami, czasami z zamkniętymi oczami, goniąc za dźwiękiem, który mogła tylko poczuć. Kiedy szkoła ogłosiła swój coroczny pokaz talentów, Zeraje zapytała, czy może się zapisać. Zawahałam się na sekundę. Nie jest typem dziecka, które szuka uwagi, ale powiedziała, chcę, żeby usłyszeli, co napisałam. Tak to nazwała. Nie jej występ, nie jej piosenka, po prostu to, co napisałam. Była taka dumna, kiedy oddała formularz zgłoszeniowy. Przez tygodnie każdego dnia ćwiczyła swój utwór. Robiłam kolację, słuchając jej w drugim pokoju i przysięgam, że czasami przestawałam mieszać w garnku, żeby posłuchać. Było coś przejmującego i pięknego w tym, co stworzyła. Nie tylko grała nuty. Opowiadała historię. Ale pod dumą widziałam też nerwy. Nie mówiła wiele o szkole, ale wiedziałem, że jest jedynym dzieckiem w swojej klasie, które przynosi lunch w torbie ze sklepu spożywczego, a nie w pudełku z postaciami z kreskówek. Jej buty są czyste, ale zawsze o jeden sezon za stare. Wiedziałem, że wejście na scenę nie będzie dotyczyło tylko muzyki. Będzie chodziło o to, żeby być widzianym.
Mimo to ćwiczyła. Poprosiła mnie, żebym zaplatał jej włosy. Ładnie, ale nie żebym się za bardzo starał. Poprzedniego wieczoru rozłożyła swój strój, swoją najlepszą sukienkę, tę z ostatnich świąt wielkanocnych. Ręcznie zszyłem podarty brzeg. Spojrzała w lustro i uśmiechnęła się do siebie. Noc pokazu, przybyliśmy wcześnie. Audytorium było pełne. Dzieciaki biegały za kulisami w błyszczących kostiumach i trykotach z cekinami. Rodzice rozmawiali w grupach, porównując prywatne lekcje i weekendowe obozy. Siedziałam sama pośrodku widowni, ściskając ręce, starając się nie wyglądać zbyt nie na miejscu. Kiedy wyczytano imię Zeraje, podniosłam się trochę na swoim miejscu, wyciągając szyję, żeby ją zobaczyć. Podeszła do pianina powoli, z podniesioną brodą, ale jej palce się wierciły. Szepnęłam do siebie: dasz radę, kochanie. Usiadła przy ławce, ustawiła mikrofon tak, jak ćwiczyła, położyła palce na klawiszach, a potem zaczęła grać. W chwili, gdy Serię zaczęła grać, pomieszczenie zaczęło się zmieniać, ale nie tak, jak się spodziewałam. Zagrała pierwsze kilka nut swojego utworu, powoli i cicho, jakby zapraszała publiczność do wspomnienia, które tylko ona pamiętała. Melodia unosiła się nad widownią jak szept, kołysanka zanurzona w smutku i nadziei. Nie brzmiała jak nic, co robiły dzieci przed nią. Żadnego karaoke, żadnych efektownych ruchów, żadnych podkładów muzycznych, tylko ona. Fortepian i historia opowiadana przez jej palce. Siedziałam na skraju siedzenia, serce waliło mi z dumy, patrząc, jak zamyka oczy, gdy nuty ją unoszą. Ale gdy skanowałam publiczność, mogłam poczuć coś jeszcze. Nie słuchali. Kilkoro rodziców z tyłu szeptało. Dwoje dzieci w pierwszym rzędzie chichotało. Jeden z sędziów, ten w za dużym blezerze i notatniku, spojrzał na telefon i zaczął pisać. Kobieta obok mnie wyciągnęła paczkę gumy, jakby czekała na windę. I wtedy usłyszałam to wyraźnie jak dzwonek. Ona jest biedną dziewczyną, tą z samotną matką. Słowa nie uderzyły mnie w uszy. Uderzyły w kręgosłup. Lekko się odwróciłam, próbując zobaczyć, kto to powiedział, ale nie musiałam. Już znałam ten typ. Ktoś, kto nigdy nie musiał tłumaczyć swojemu dziecku, dlaczego Mikołaj przyniósł tylko jeden prezent. Ktoś, kto nigdy nie musiał wybierać między naprawą samochodu a zapłaceniem za wycieczkę. Ugryzłam się w policzek tak mocno, że poczułam smak metalu. Chciałam stanąć i jej bronić, krzyknąć, ona jest czymś więcej niż wymyśloną przez ciebie historią.
Ale nie mogłam. Moje nogi nie chciały się ruszyć. Moje ciało było zablokowane. Puls walił mi w gardle. Zeraje grała dalej. Jej ręce nigdy się nie zawahały. Wkładała siebie w każdą nutę, jakby to miało znaczenie, jakby ktoś tam ją zrozumiał. Ale oni nie zrozumieli. Nie tej nocy. Zakończyła miękkim, niespodziewanym akordem, który wisiał w powietrzu, delikatny i nierozwiązany. Potem zapadła cisza. Skłoniła się tak, jak ćwiczyliśmy, przytrzymując go przez sekundę. Powoli podniosła głowę, rozglądając się po pokoju. Żadnych oklasków, nawet kilku z grzeczności. Ktoś kaszlnął. Krzesło zatrzeszczało. Sędzia pośrodku odchrząknął i przerzucił kartkę na następną stronę w swojej teczce. To było to. Zeraje stała tam chwilę za długo, akurat na tyle długo, żebym mogła zobaczyć, jak zmienia się jej twarz. Jej uśmiech, kiedyś mały i pełen nadziei, zbladł w napiętą, zdezorientowaną linię. Jej oczy opadły na podłogę, gdy schodziła ze sceny. Czułam, jak próbuje się trzymać w ryzach z drugiego końca sali. Moje serce pękło. Chciałam wyskoczyć z krzesła, przytulić ją i zabrać z dala od tego miejsca, od tych ludzi, którzy nie widzieli tego, co ja. Chciałam jej powiedzieć, że się mylą, że jej muzyka ma znaczenie, że ona ma znaczenie. Ale nie mogłam się ruszyć. Po prostu siedziałam tam, odrętwiała, mrugając, żeby powstrzymać łzy. Bo bałam się, że jeśli zacznę płakać, nigdy nie przestanę. Ponownie rozejrzałam się po mamach z makijażem i drogimi torebkami, po tatusiach filmujących smartfonami i ledwo patrzących. Po sędziach, którzy już przygotowywali się do następnego występu. Nikogo to nie obchodziło. I wtedy to poczułam. Zmiana, niewielka, subtelna. Z ostatniego rzędu wstał mężczyzna. Nie wyglądał jak reszta. Jego garnitur był prosty. Nie trzymał telefonu. Nie klaskał ani nie reagował jak wszyscy inni. Po prostu stał tam, nieruchomo jak kamień, obserwując scenę. A potem zaczął iść w kierunku przodu. Ludzie się odwrócili. Ktoś szepnął, kto to? Sędziowie spojrzeli po sobie, zdziwieni. Następny akt miał być grupowym układem tanecznym. Nikt nie miał się odezwać. Wyprostowałam się, instynktownie kładąc rękę na piersi. Nie wiedziałam, kim on jest ani co robi, ale coś mi mówiło, że ten mężczyzna przyszedł tu dla niej. Na początku nikt go nie zatrzymywał. Mężczyzna w szarym garniturze szedł powoli wzdłuż przejścia, z rękami założonymi za plecami, pewnie, jakby był przyzwyczajony do tego, że ktoś go obserwuje.
Nie wydawał się spieszny. Nie wahał się. Ale z każdym krokiem w pomieszczeniu robiło się coraz ciszej. Nawet rodzice, którzy szeptali, ucichli jeden po drugim. Sędziowie wyglądali na zdezorientowanych. Jedna z nich podniosła się z krzesła, jakby chciała go przechwycić, ale potem usiadła z powrotem, niepewna. Dzieciaki zza kulis wyjrzały zza kurtyny, szeroko otwierając oczy. Nie spuszczałem wzroku z Zeraje. Stała teraz na skraju sceny, z boku, w połowie w cieniu, ściskając folder muzyczny do jej piersi. Nie płakała, ale też nie było z nią dobrze. Jej usta były zaciśnięte, a ramiona zwinięte do wewnątrz, jakby próbowała złożyć się w mniejszy kształt. Mężczyzna dotarł do przodu sali i odwrócił się w stronę sędziów. Przepraszam, powiedział spokojnym, ale stanowczym głosem. Czy mógłbym pożyczyć mikrofon na chwilę? To było wszystko, co powiedział. Nic dramatycznego, żadnej wielkiej przemowy, po prostu prosta, pełna szacunku prośba. Sala zamarła. Jeden z sędziów, młody mężczyzna w bordowym blazerze, spojrzał na pozostałych, po czym ledwo zauważalnie skinął głową. Student wolontariusz podał mężczyźnie mikrofon, nie mówiąc ani słowa. Podszedł powoli do środka sceny, odwrócił się w stronę tłumu i podniósł mikrofon. Nazywam się dr Elias Monroe, powiedział. A ja nie miałem tu być dziś wieczorem. Mój lot powrotny został odwołany, więc przyszedłem obejrzeć występ mojej wnuczki. Ale wtedy usłyszałem coś. Coś, co mnie zatrzymało. Zatrzymał się. Sala się nachyliła. Spędziłem całe życie ucząc gry na fortepianie w Juilliard. Uczyłem pianistów koncertowych, kompozytorów filmowych, solistów symfonicznych i przez wszystkie te lata bardzo niewiele utworów pochłonęło mnie tak, jak muzyka tej małej dziewczynki. Cisza się zmieniła. Nie była już nie ani pusta. Była pełna czci. Spojrzał w bok sceny, jego oczy były łagodne. Zeraje, powiedział. Czy mogę zapytać, czy sama napisałaś ten utwór? Powoli skinęła głową, niepewna, czy się uśmiechnąć, czy uciec. Odwrócił się z powrotem do publiczności. Panie i panowie, to była oryginalna kompozycja. To był głos. To była sztuka. Kilka westchnień. Jeden z rodziców siedzący obok mnie wyszeptał, Juilliard.
Jakby to było słowo, które widziała tylko w filmach. Doktor Monroe kontynuowała, chciałabym prosić o przysługę. Za pozwoleniem, Zeraje, czy zgodziłabyś się zagrać swój utwór jeszcze raz? Tym razem, czy mogę ci towarzyszyć? Poczułem, jak łapie oddech. Zeraje spojrzała na mnie, tylko mrugnęła oczami. Skinąłem jej głową tak lekko, jak mogłem, nie wybuchając płaczem. Powoli wróciła na scenę, jej kroki wydawały się prawie niesłyszalne. Doktor Monroe odsunął się na bok i pozwolił jej usiąść pierwszej. Potem usiadł obok niej, nie zajmując ławki, po prostu ją dzieląc. Jego ręce zawisły nad klawiszami, czekając na jej prowadzenie. A potem zaczęła grać. Tym razem nuty nie brzmiały cicho. Z cichymi akordami dr Monroe ułożonymi pod jej, było tak, jakby jej melodia znalazła głos, który czekał, aby ją odbić echem. Nie przytłoczył jej. Podążył za nią, wspierał ją, uniósł jej muzykę jak drugą parę skrzydeł. Można było wyczuć zmianę w sali. Śmiech ustał. Rodzice pochylili się do przodu. Sędziowie odłożyli długopisy.